Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na kolejną propozycję po prostu rewelacyjnego ciasta. Jest to moje autorskie ciasto, które nazwałam Marchewkowe Pole. Dlaczego tak się to ciasto nazywa? No bo jest ono przełożone taką masą na gorąco marchewkową, której bazą jest sok marchewkowy. Jest to kakaowe, bardzo wilgotne ciasto. Również mamy warstwę śmietanki i całość posypana jest takimi okruszkami z tego kakaowego ciasta, troszkę przypominające ziemię, więc myślę, że nazwa marchewkowe pole jak najbardziej tutaj pasuje. Jest to takie bardzo fajne ciasto w klimacie już jesiennym. Wysokie, tortowe, nie jest trudne do zrobienia, przepięknie wygląda, bardzo kremowe, wilgotne. Naprawdę bardzo, bardzo gorąco Wam je polecam. Nie jest trudne do zrobienia, a bardzo efektowne, pyszne. Także zapraszam. Tutaj macie listę składników potrzebnych do jego przygotowania. Proporcje są na blaszkę 25 na 35 cm. Na początek zrobimy nasze pyszne ciasto kakaowe. Do garnka dajemy wodę, olej, cukier oraz kakao. Wszystko dokładnie mieszamy, najlepiej trzepaczką, żeby nie było grudek. Stawiamy sobie to na kuchence, na gazie i zagotowujemy i studzimy. Następnie białka ubijamy sobie na sztywną pianę i odkładamy ją na bok. Następnie żółtka ubijamy z odrobiną cukru na taki bardzo gęsty wręcz kogel-mogel. I następnie dodajemy ostudzoną, wcześniej przygotowaną tą masę z kakao, olejem, wodą i cukrem. Wszystko miksujemy. Następnie dodajemy po 1,5 łyżeczki sody oczyszczonej oraz proszku do pieczenia. Dodajemy również mąkę pszenną tortową i wszystko razem miksujemy do uzyskania takiego gładkiego ciasta. Następnie dodajemy pianę z białek i wszystko delikatnie mieszamy do połączenia, żeby nam powstało takie gładkie ciasto. Przekładamy do blaszki wyłożonej papierem do pieczenia, wstawiamy do nagrzanego do 180 stopni piekarnika grzanie góra-dół bez termobiegu. Pieczymy jakieś 35 minut do suchego patyczka. To ciasto przepięknie wyrasta, ono jest bardzo wysokie, bardzo delikatne, mięciuteńkie, idealne właśnie do takich przekładańców. Następnie tą górną warstwę cieniutko ścinamy sobie z naszego ciasta i odkładamy do miseczki. Będzie nam to potrzebne później. A resztę naszego ostudzonego już kakaowego ciasta kroimy na 3 cieniutkie blaty. Jak już wspomniałam, tutaj nie będzie z tym problemu, bo ono pięknie wyrasta i bez problemu można je pokroić na właśnie te 3 spody. Teraz przygotujemy sobie masę marchewkową, tą na gorąco. Do garnka dajemy litr soku marchewkowego i 200 gramów masła. Ten sok to może być marchewkowy, na przykład z dodatkiem malin, banana, to wiecie, takie są różne te soczki. Stawiamy to na ogniu i podgrzewamy. W misce mieszamy budynię oraz cukier i szklankę mleka. I gdy nam się już ten sok z masłem zacznie gotować, to wlewamy do niego tą mieszaninę z budyniów, mleka oraz cukru. I wszystko gotujemy, mieszając, żeby nam powstał taki piękny, gęsty, pomarańczowy. Oczywiście chodzi o kolor pomarańczowy, a smak marchewkowy budyń. Następnie od razu gorącą masą marchewkową przekładamy sobie nasze spody kakaowe. Wyrównujemy to i odkładamy sobie to do przestudzenia. Tą wcześniej ściętą górę z ciasta kruszymy w rękach na takie drobne okruszki. Na końcu będziemy nimi posypywać nasze ciasto. Została nam jeszcze do przygotowania śmietanka. Na początek żelatynę sobie rozpuszczamy w gorącej, niewrzącej wodzie i studzimy. Śmietankę ubijamy na sztywno z cukrem pudrem i dodajemy do niej przestudzoną żelatynę. Chwileczkę mieszamy to do po prostu połączenia. Wykładamy to na ciasto, wyrównujemy i posypujemy tymi wcześniej przygotowanymi okruszkami z naszego ciasta. Delikatnie dociskamy, żeby nam się one przykleiły do ciasta i przy krojeniu nie odpadały. Ciasto wstawiamy sobie do lodówki, najlepiej na całą noc, żeby się nam pięknie przegryzło, schłodziło i stężało. Ono przepięknie się kroi, przepięknie wygląda w przekroju. Ten krem, ta masa budyniowa, marchewkowa ma bardzo ładny kolor, który pięknie się komponuje z kolorem naszego kakaowego ciasta, naszej białej warstwy śmietankowej.
Ciasto jest wysokie, ciasto jest takie jakby tortowe. Jak już wspomniałam, jest wysokie, naprawdę bardzo eleganckie, przepięknie równo się kroi. Może być to ciasto jako ciasto po prostu do kawy albo na specjalne okazje. Smakuje po prostu rewelacyjnie, także bardzo, bardzo gorąco Wam je polecam. Takie fajne ciasto w jesiennym klimacie, w jesiennych kolorach. Także jeszcze raz życzę Wam smacznego i bardzo gorąco polecam Wam ten przepis.